Można zaciągnąć kogoś zapachem do ołtarza?
Na pewno można zaciągnąć zapachem do sypialni.
Bardzo duży mam odzew od kobiet, tak pozytywny, tak wspaniały. E, bardzo duży, gdzie e, też przychodzą i mówią, my pani dziękujemy, Polki pani dziękują, że, że poruszyła pani ten temat, bo rzeczywiście jest dla nas bardzo ważny i prowadzony tak, że nam się chce, chce, chce oglądać. Ja słyszałam też o ostrzykiwaniu warg sromowych. Ała!
Brzmi bardzo brutalnie, ale zabieg jest y, praktycznie bezbolesny.
A czym się ostrzykuje? To jest podobnie jak w medycynie estetycznej twarzy, szyi i rąk?
Najczęściej jest to kwas hialuronowy.
To nie mają być czerwone paznokcie. To jest program poradnikowy, a nie program seksualny. Podstępne, zimne oczy gada. Czai się, snuje, wszędzie wślizguje. Zdrada. Czy naprawdę wszędzie się wślizguje zdrada do każdego związku?
Nie.
Ale też często kobiety przychodzą i mówią, że wiesz co, bardzo dużo mężczyzn ogląda twój program, bo ja stoję gdzieś tam i słyszę, jak oni komentują i jak oni rozmawiają. Człowiek myśli, pomału, pomału, wyedukuje się i ich. Popatrzcie. Masturbator, albo inaczej wibrator dla panów.